Mieszkańcy gminy Janowice Wielkie wraz z lokalną grupą działania Partnerstwo Ducha Gór od kilku lat tworzą archiwum pamięci. Zbierają wspomnienia dotyczące osób i miejsc, przeprowadzają wywiady i tworzą swoistą mapę.
Te potrzeby dotyczyły zachowania pewnej pamięci, zasobów lokalnych, jakby pokazania tego zarówno mieszkańcom, którzy nie zawsze wiedzą, gdzie żyją, co mają, nie znają jakby się nawzajem, ale również dla turystów, bo przybrało to również takie postaci, postać takiej mapy interaktywnej.
To archiwum pamięci polega na tym, że chcemy się opierać na wspomnieniach i opowieściach naszych mieszkańców, a nie na tym, co możemy znaleźć w, w internecie.
Mieszkańcy są największą skarbnicą wiedzy i pamiątek o danej wsi, dlatego też zorganizowano spotkania pod hasłem Janowicka Kapsuła Czasu.
Młyny w Komarnie to chyba, z, tak teraz nie będę liczył, ale co najmniej trzy były. Zakładów tkackich ten, no to, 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 to było masę. Była w Komarnie ten, fabryka dzwonków.
Ogromną spuścizną dokumentalną, jaką posiadam, to po nieżyjącej już pani, która zajęła się przed laty, utworzyła komitet kościelny i doprowadzono do odrestaurowania kościoła, który był w latach siedemdziesiątych bodajże już przeznaczony do rozbiórki.
Spotkania w Trzcińsku, Janowicach Wielkich, Komarnie i Radomierzu cieszyły się dużym zainteresowaniem. Uczestniczyli w nich nowi mieszkańcy, jak i ci, którzy działają na rzecz społeczności lokalnej.
Mam nadzieję, że dzięki temu programowi, dzięki, dzięki tym działaniom nasi, nasze, nasze wnuki, nasze dzieci poznają to, co jest najbardziej wartościowe w Janowicach.
Jestem od dwunastu lat mieszkanką Janowic. Mieszkałam przedtem w Karpaczu. Jestem ciekawa, co tu się w ogóle działo.
Jestem komarnianką, urodziłam się, trzeba, po, trzeba y, tą swoją wiedzę przekazywać innym pokoleniom, młodszym, najmłodszym, by dzieci wiedziały, skąd się wywodzą, niechby wiedzieli tą historię Komarna, bo nie, młodzież nie wie. Na przykład Jestem bardzo dumna, kochana.
Pani jest dumna, że pani jest z Komarna?
Bardzo dumna jestem.
Wyjątkową historię między innymi Trzcińska, Janowic Wielkich czy Komarna poznać można także podczas darmowych spacerów. Wziąć w nich udział może każdy, a to nie koniec działań realizowanych w ramach projektu. Janowickie Opowieści to pierwsze tak duże oddolne przedsięwzięcie archiwizacyjne w Kotlinie Jeleniogórskiej. Projekt finansowany jest z programu Lokalne Partnerstwa Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności.